Witam Was, moi kochani. Zrobimy sobie takie czytanie, czy dalej pozostawać w związku, w którym źle się czuję i mnie przytłacza, czy odejść. I zobaczymy, co wyjdzie. Kochani, jeżeli ten związek nie jest dla Was i Was męczy, przytłacza, to tu karty pokazują, żeby odciąć się od tego związku, że jak najbardziej, żeby odejść. I odejść i zacząć coś nowego w swoim życiu, tak? Coś, co będzie po prostu wasze, coś, co da wam radość i spokój, spokój ducha, spokój taki wewnętrzny. I ogólnie tu jak najbardziej karty radzą, żeby zakończyć ten związek. Tu nawet jest pokazany koniec tego związku, tak? No bo czemu macie się męczyć, czemu macie coś robić względem tej drugiej osoby, a wy macie czuć się źle w tym związku, ma was to męczyć, przytłaczać i macie gdzieś tam po kątach płakać czy żalić się jakiejś koleżance, czy komuś z rodziny, skoro to nie jest dla was. To jest, po prostu odejdźcie. Tu karty pokazują, że zacznijcie wszystko, swoje życie od nowa. Kierujcie się swoją intuicją, głosem serca. Tak, żeby w końcu odnaleźć ten spokój ducha, to wyciszyć się, uspokoić nerwy, żeby nie chodzić zdenerwowanym, rozdrażnionym takim i w sumie pod czyjeś dyktando, tak? Moi drodzy, zacznijcie wszystko od nowa, będzie dobrze. Poukładacie sobie wszystko w życiu tak, jak należy.
Jeszcze będziecie szczęśliwi. Ale trzeba się, jak najbardziej trzeba się od tego związku, od tej relacji odciąć. Bo po co się męczyć? Tutaj jeszcze dodatkowo mogą być jakieś niewyjaśnione sprawy tak do końca i to też możecie być z tego względu przygnębieni i tak dalej. Dobrze, moi kochani. Pa. Ściskam ciepluteńko.